Neurolodzy z University College London przystąpili do badań nad potencjalnym związkiem pomiędzy COVID dziewiętnaście a zespołem Guillaina-Barrégo G B S po tym, jak pojawiły się sugestie, że infekcje SARS-CoV dwa spowodują wzrost przypadków G B S na świecie. Obawiano się, że zdarzy się to, co zaobserwowano podczas wybuchu epidemii Zika w Ameryce Łacińskiej w latach dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące dwudziestym, gdy jednocześnie z pojawieniem się wirusa wzrosła tam liczba zachorowań na G B S. Naukowcy zbadali, czy istnieje związek przyczynowy pomiędzy zakażeniem COVID dziewiętnaście a zespołem Guillaina-Barrégo. Po dane do analiz sięgnięto do krajowej bazy danych immunoglobulin prowadzonej przez N H S England National Immunoglobulin Database z lat dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dziewiętnastego. Następnie porównano te dane z liczbą przypadków G B S zgłoszonych podczas pandemii COVID dziewiętnaście w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego roku, napisali autorzy badania w artykule opublikowanym w czasopiśmie Brain. W drugim badaniu skoncentrowano się na analizie struktury genetycznej i białkowej wirusa SARS-CoV dwa. Szukano dowodów, że ten zdolny jest do wywołania takiej reakcji układu immunologicznego, która prowadziłaby do uszkodzeń we włóknach nerwowych, typowych dla zespołu Guillaina-Barrégo, mówi pierwszy autor badania doktor Steven Keddy. Zaszczepienie miliardów ludzi na świecie może spowodować, że szczepionka zacznie być obwiniana o spowodowanie większej liczby zachorowań na G B S. Jednak wszystko wskazuje na to, że ani COVID dziewiętnaście, ani szczepionka nie są powiązane z tą chorobą, zapewniają badacze. W większości przypadków choroba mija bez większych szkód po odpowiednim i wcześnie rozpoczętym leczeniu. Ciężki przebieg choroby natomiast może pozostawić trwałe ubytki neurologiczne.